Moc mąki. Na wyspie Sodor była halloweenowa noc. Księżyc jasno świecił, a gwiazdy błyszczały na nocnym niebie. Przyjęcie halloweenowe dla dzieci już się skończyło, a gdy dzieci poszły spać, wszystkie lokomotywy nadal pracowały. Tomek był sam w Domkowie, kiedy zjawił się tam gruby zawiadowca. Był jeszcze w halloweenowym przebraniu. Odbierzesz mąkę z młyna i zawieziesz ją do piekarni, zagrzmiał. Musisz pracować z dieslem. Wyspa potrzebuje porannych tostów, a pani Szyneczka i ja potrzebujemy naszych placuszków, dodał surowo. Dlatego dziś mnie nie zawiedź. Tomek nie chciał pracować z dieslem, ale chciał być naprawdę użytecznym. Kiedy Tomek przyjechał do Rybkowa, nigdzie nie widział diesla. Diesel znów próbował swoich starych sztuczek. Zajechał za Tomka i zrobił buu. Głupiutki stary parowóz jest strachliwy w Halloween, drwił Diesel. Nie jestem strachliwą lokomotywą, powiedział stanowczo Tomek. Zobaczymy, warknął Diesel. Tomek i Diesel ruszyli w kierunku młyna. Diesel drażnił Tomka każdym stukiem i każdym pukiem. Kiedy dotarli do lasu, Diesel zawołał: To jest nawiedzony las! I wykrzyknął: Ua, Tomku! Przeraźliwym głosem. Przestań, powiedział rozgniewany Tomek. Ale zawiał wiaterek, a gałęzie zatrzeszczały. Przez dokuczanie Diesla to naprawdę wydało się straszne. Potem dojechali do opuszczonej kopalni. Budynki były puste, ale usłyszeli jakieś stukanie. Co to było? Zawołał Tomek. Brzmi jak upiorna lokomotywa. Szuka parowozu do nastraszenia. Ja się nie boję, powiedział Tomek, ale chciał czuć się tak odważnym, jak mówił.
Tomek i Diesel musieli zatrzymać się na czerwonym świetle obok poskręcanego starego drzewa. Zawiał wiatr i Tomek usłyszał dziwny odgłos. Nagle Tomek poczuł, że coś go dotknęło. Uważaj! Krzyknął Diesel. Upiorna lokomotywa jest za twoim kominem. A niech to! Wykrzyknął Tomek i wydał z siebie przestraszony pisk. Strachliwa lokomotywa, strachliwa lokomotywa, dokuczał mu Diesel. Tomek był wściekły na Diesla. Chciał mu odpłacić za jego dokuczanie. Tomek i Diesel dotarli do młyna. Tomek podjechał, żeby zabrać mąkę. Nagle wpadł na pewien pomysł. Zobaczymy, kto tu jest strachliwy, sapnął. Tomek odepchnął wagony i sam wjechał pod syp. Kiedy Tomek się odwrócił, od komina aż po zderzaki cały pokryty był czystą białą mąką. Ua! Powiedział strasznym głosem. To jest upiorna lokomotywa! Krzyknął Diesel. Przybyła po mnie! Zatrzymaj się! Zawołał Tomek. To tylko ja! Ale Diesla już nigdzie nie było widać. Kiedy Diesel uciekł, młyn wydawał się bardzo cichy. Ale była praca do wykonania. Wyspa potrzebuje chleba, pomyślał Tomek, a gruby zawiadowca swoich placuszków. Tomek ustawił wszystkie wagony w jeden długi rząd i zupełnie sam ruszył do piekarni. Gdy Tomek przybył do poskręcanego drzewa, żałował, że nie może jechać szybciej. Ale to był bardzo długi pociąg i musiał jechać wolno. Ponieważ jechał tak wolno, Tomek mógł zobaczyć, że to drzewo wcale nie było straszne. To tylko drzewo, wykrzyknął, a ten dziwny dźwięk wydawała sowa. Tomek poczuł. Jechał w stronę opuszczonej kopalni. Nadal słyszał to straszne stukanie. Rozejrzał się w lewo i w prawo i zobaczył, co wydaje ten dźwięk. To tylko stare drzwi, zawołał. Wiatr powoduje, że stukają.
W końcu Tomek dotarł do starego lasu. Wiaterek wiał nadal, a gałęzie trzeszczały. Tomek dla odwagi nabrał dużo powietrza. Ale bez dokuczania Diesla Tomek zobaczył, że nawiedzony las w istocie był ulubionym lasem Henia. Wcale nie jest straszny, powiedział Tomek. Nareszcie dotarł do piekarni. Był zmęczony, ale szczęśliwy. To upiorna lokomotywa, proszę pana, Diesel powiedział do grubego zawiadowcy, i przybyła tu po mnie. To nie jest upiorna lokomotywa, zagrzmiał gruby zawiadowca. To Tomek. Jest naprawdę użyteczną lokomotywą. Tomku, wspaniale wykonałeś swoje zadanie, powiedział gruby zawiadowca. Zasługujesz na specjalną kąpiel. Dziękuję panu, sapnął z dumą Tomek. I kiedy gruby zawiadowca czekał na pierwszą partię placuszków, Tomek już nie mógł się doczekać opowiedzenia przyjaciołom swojej dieslowej, halloweenowej historii.